Cześć wam, z tej strony Casjo, witam was w Diabolo numer 3. Znajdźmy demoniczne wrota. Hopsa. Aha.
Eldruin zniszczy demoniczną pieczęć, która chroni te wrota.
No to sru. O kurde. Czyżby to był Eldruin? Jak się schował bezczelnie za mnie? Zara, zara. Załączmy sobie. Koleżkę mam. Tutaj jest achievement. Może jak mi puści, to wam powiem. O! Żeby te wieże... Aha. Teraz to ja to wszystko rozwalam. Teoretycznie to ten gostek powinien to zniszczyć.
Nie mam dość ducha. Nie mogę jeszcze użyć tej zdolności.
No i
Zwyciężona!
szybko poszło.
Gdzie się podział śnieg? Gdzie skały?
Azmodan wprowadził piekło do naszego świata.
To straszne. Nie zatrzymuj.
No. Jak widzieliście tam wcześniej, wam pokazywałem, że ten gość powinien nie żyć, to właśnie tutaj był ten. Chyba że oni mieli więcej niż sztuk jeden. Tych. Dobra. Zagadajmy do Adri.
Przynoszę pilne wieści. Lea miała kolejną wizję. Ujrzała wykrzywione demoniczne wieże i bijące w nich olbrzymie serca.
Wiem, czym są. To grzeszne serca. Azmodan zapewne wywlókł je ze swego królestwa, by wesprzeć piekielne legiony. Bez wątpienia owe serca to źródło deprawacji. Zniszczę je.
Spoko luz. Jeszcze jedną rzecz tutaj chciałem, bo chyba dźwięk mi się... Właśnie. Efekty sobie zmniejszymy. Muzyka też. A dialogi zostawię. Bo coś za cicho te dialogi są. Podgłosiłem sobie też sam, bo nie słyszałem. A bardziej to środowisko całe było głośne.
Obróciłem w pył demoniczne wrota, przez które Azmodan przyzwał piekło. Teraz zstąpię do krateru i unicestwię grzeszne serca, które wspomagają armię władcy grzechu. Wówczas pozostanie jedynie Azmodan.
To jest chyba mój ulubiony etap. I tutaj zaczyna się też w tym miejscu.
Zabiłeś jedną z moich zabaweczek. Teraz zdobyłeś moją pełną uwagę.
Gdzie ona jest tutaj? Chcę pokazać, jest ta kobitka.
Ta baba to same kłopoty.
To jest kochanka Azmodana. Tutaj zaczyna się grindowanie na wyższych levelach. Od tego miejsca. Nie ma Diablo Runów czy coś, tylko jest Azmodan Run. Jest nastroje, to jest spoko. Weselej. Fajny ten atak jest, jak ten gość tak sobie płynie w przeciwnikach. Aha. Proszę. Następny. O, skrzyneczka. Kuferek. Mój błąd. Oho. Tam coś się świeci. Nie, to lawa. Tylko ja tych gości zostawiam. To męczy strasznie ich zabijanie. Ja też się normalnie jak się grinduję, to też się je zostawia w ogóle. W ostateczności się bije, jak już na przykład przyjdzie boss, znaczy elitka, czy coś, no i przeszkadzają znacznie, to wtedy się je ubija. Pach. Jak po maśle. Ten jak ładnie ich zdjął. No. No to takie wiry zarzucam. To jest fajnie tak odrzuca. O właśnie. Ciekawostkę, bo nie pamiętam, czy ją pokazywałem. One mogą nawet na raz zdjąć nas. <clears throat> Jeśli jesteśmy squishy i nie mamy resistów.
Gin podpalani wiecznego przypływu.
Bam. Proszę bardzo, jak elegancko czyszczamy. I na wyższych levelach tak jeszcze mogę dodać, że jest więcej potworów. Przynajmniej tak Blizzard zapewniał, że miało być troszeczkę słabsze, ale ilościowo miały być większe. No, pogadanka.
Żądła udręki.
Kto chciał, ten przeczytał.
Pach, oho. Tam coś... O! Elita. Dobrze.
Popatrz na to coś! Zabijmy to!
Ten jaki pierwszy do zabijania. Tu jest jakiś koleżka. Jaki to jest fantastyczny efekt, jak oni tutaj... Powiem wam, jak pierwszy raz tutaj wszedłem. <clears throat> Jak zaczynałem grać w Diablo, no to efekt na mnie murujący wywarli ci goście. Dlatego uważam, że teraz ten fragment do Azmodana jest najlepszy w całej grze. Przynajmniej to mój ulubiony. Pach, pach. W sumie to nie sprawdziłem, co za itemy dostałem. Tu nic ciekawego. O, proszę bardzo. Szansa na trafienie krytyczne. Czyli no, luz, luz, plus 60 damażu, nie chodzi piechotą. No. To jest plus 10 do witalności. Niech będzie takie śmiotki damy. Jest dosyć duża ta lokacja pierwsza.
Widzę wszystkie twoje słabości.
Łażenia też mamy. <clears throat> Ogólnie po tej lokacji cały krater. Tu nic. Musimy gdzieś pewnie tu iść. No to w drogę. No nie mam żadnych skilli przyspieszających. Tu jeszcze... Założę się, no tak, tu nic nie ma. Ostawmy. Ciekawe, czy więcej sztuk niż jeden mogę. Odpraw? Nie, nie chcę gościa odprawić. Przydatny jest. Mam znów jakiś <clears throat> gość, który cierpi. Ale skąd oni wzięli takich dużych gości? Teoretycznie, znaczy teoretycznie, można taką teorię pod to podpisać, bo wzorując się na nie Death Nocie. Jak to się nazywało? O, takie manga i anime też wyszła. O, zaraz, dajcie mi chwilę, muszę sobie przypomnieć, bo nie pamiętam nazwy.
Przełożona sierocińca zawsze mi powtarzała, że jak się nie poprawię, to w końcu trafię do piekła.
No nie pamiętam. No, nieważne. Tam było, że złe dusze, które nie dawały się odkupić, tylko zostawały na ziemskim padole, one później tam jakoś się zjednoczyły, składały w taki jeden taki duży, ogromny takiego ducha, potwora, złego ducha, o, nazwijmy tego złego ducha.
Siła cię zawodzi.
I oni właśnie taka kumulacja mniejszych w jeden duży. No i tutaj też można by to podpiąć, że tak mnóstwo grzeszników tworzy takiego jednego kolosa i takie współodczuwanie mają swoich grzechów. Tak to można nazwać? Byłoby logiczne. Aha. I jest elita. Czy coś nam wyrzuci ciekawego?
Widzę wszystkie twoje słabości.
Nie. Nie, nie, nie dziś ten dobry drop. Udamy się tutaj. O, jest Azmodan.
Nefalemski dureń. Powstanie twojej skundlonej rasy jest największym grzechem stworzenia. Ale twój czas dobiegł końca. W mojej krainie znajdziesz tylko śmierć.
O, damy radę. Zabiłem twojego brata, to ciebie też. Jakbyśmy byli na przykład <clears throat> barbarzyńcą, to moglibyśmy powiedzieć, że jeszcze Diablo, Beliala i pozostałych też. Duriel, Andariel, tak, i Mefisto jeszcze. I że wszystkich wyróżnęliśmy, bo barbarzyńca jest jedyną postacią, która przechodzi z tamtych, z poprzedniej części. O, dlatego jest takim starym dziadkiem.
Spotkałem kiedyś
O, tam jest zejście na dół.
Ależ przeciwni!
Aha.
Czeka nas niezła walka.
A będą wybuchać, to ja nie zbliżam się. Proszę.
Niezła robota!
Elegancko. Elegancja Francji. O, tak, rzeczywiście ten wir mi się odnawia. Z każdym uderzeniem. Miło.
Walka skończona.
Biedacy żyją w wiecznej agonii.
Ferek. O! Goblin. Świetnie. Dawaj. Dziękuję. <laughs> Sami się zabili w tym ogniu. Nie, no po prostu to jest no mistrzostwo, no nie oszukujmy się. Taki samobój wręcz. Jeszcze trochę golda złapmy. No i w dół. Cyk, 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 cyk. No, śmiało. Aha. Jest przeciwnik.
Twoja obecność mnie cieszy. Każdy krok prowadzi cię bliżej w moje objęcia.
W sumie jak jest kochanką <clears throat> Azmodana, to może nam coś się trafi.
Twoje Horadrimów opisu.
O, tu jest... <laughs> Jakby to powiedzieć, no... Większość tych takich notatniczków to jest historia z dwójki. Jako żeby nowej historii coś opowiadać, bądź coś w tym stylu, no to jakoś nie widzę, czy jakieś wątki zaczynać, ale pewnie to zrobili o nowych graczy, którzy nie mieli do czynienia z dwójką bądź z jedynką, takie wprowadzenie. W sumie ja osobiście w jedynkę grałem może z 5 minut Diablo, ale w dwójkę już przegrałem. I powiem wam, że tutaj właśnie więcej odniesień jest do dwójki niż do jedynki. No niby jest te stare Tristram i jest też Grisulda? Chyba tak, kuźnia. Który w dwójce jest jednym z takich czempionów, który musimy zabić przeciwników. Oj, bajka. Może mantrę załączę? No jeszcze tutaj jakieś specjalności. Ło! Języczkiem mnie przeatakowali. Czy ja mam jakieś itemy, żeby dać temu gościowi? No oczywiście, że nie mam. Nic mi się nie trafia na tyle dobrego. Pełna destrukcja dzięki naszej aurze. No, ale myślę, że tak, że tutaj sobie na razie zakończymy, a dalsze losy naszego bohatera się dowiemy w następnym odcinku. A na razie dziękuję wam bardzo i zapraszam was do kolejnych moich let's play.